Mercedes wyświetla się. Tylko włączyłem, uruchomiłem, żeby o Mercedes-Benz stawiać oświetlenie, nawigację ma. No widać, że już nawigację złapał. Można sobie ustawić jakiś punkt, to wszystko jest dotykowe, no. Mapy, słyszałem, że bardzo są super. Dobra, o, punkty, gdzie ma jechać. No, tak dziwnie to widać. Nie ma tu tych, o. Widać, że drzwi zamykam. O, i kamera jest. O, widać. No i uruchomienie silnika. Oczywiście kluczyki w środku, nie ma stacyjki, tylko tak się wciska. Kurwa. A, regulacja poziomu. Czekaj. Jeszcze. Bym zapomniał. Żeby uruchomić, trzeba hamulec wcisnąć i dopiero wcisnąć raz. O! No widać, że bajery są komputerów tu nawalone jest. <laughs> Wyświetlaczy. Kurwa, tutaj tak prędkość pokazuje. O. Tu lusterko, tak widać tego, co tutaj o jest. To jest szerokokątny obiektyw, to jest normalny. Oczywiście z drugiej strony nawigacja jedna, tutaj trzecia. O, i startujemy o, w ten sposób. O. Jeszcze wyjdzie zaraz, ale będę teraz skręcał właśnie tutaj na tym skrzyżowaniu. Jeżeli teraz wcisnę kierunek, on będzie takie pole martwe zaznaczał. O. Tylko nie wiem, czy to wyjdzie. Teraz będę skręcał. O, jest pole. Taki widać na czerwono. Czy jakiś samochód. O. Nie ma taki czerwony i żółty pole. Czy prawidłowo... O, złapie. Tak to wszystko wygląda, lustereczka. Nie ma <laughs> oczywiście lusterek. Muzyczka, jeden panel. Radyjko też sobie ustawiłem. Oczywiście kolejny panel. Tutaj nawigacja kolejna. Tutaj też nie ma lusterka, jest lusterko już. Kamery są po prostu w samochodzie. Tak to wygląda. Z góry to tak. Wypasiona fura. Cofanie pod rampę, no widać o linię łapie wszystko. Tu też łapie jakiś dziwny kąt, inna kamera się włączyła. No nie wiem, na razie to kurwa. Ja nie mogę, no. No tak to idealnie mierzy, ale nie wiem, czy to jest ten pod tym, czy nie. O, mierzy mi wszystkie kąty. Jak to w ogóle wygląda? Tak, zajebiste podświetlenie na tablecie. Tablet ten świeci, ten świeci, lusterka. Tak widać. Normalnie jak prawdziwe lusterka. Linię pokazuje, o te, pokażę inaczej tutaj. I to jest noc. No tutaj, o, już ma kamera problem. No ale te też lusterko by człowiek nie widział, no. Ale samochody widać. O. Tak to działa. Trzeba kwestia przyzwyczajenia, przystosowania się. No te punkty widać, no. Troszeczkę inaczej.